Czyli już ponad piętnaście spadło.
Szanowni Państwo, wznawiam posiedzenie dwunastej sesji Rady, Rady Gminy Kosakowo w dniu szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Osiem zeszło.
Po przerwie bardzo proszę o zabranie głosu przewodniczącej Komisji do Spraw Społecznych, Edukacji i Bezpieczeństwa. Bardzo proszę o przeczytanie wniosku.
Było siedemnaście tam dwa.
Komisja do Spraw Społecznych, Edukacji i Bezpieczeństwa w dniu
piętnaście zeszło.
Przepraszam, e, przepraszam, przepraszam Pani Radna, mikrofon.
siedemnastego w dniu siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wypracowała następujące wnioski.
Dziękuję.
Pierwszy wniosek o wydłużenie funkcjonowania karetki do dwudziestu czterech godzin na dobę na obszarze gminy Kosakowo.
Bardzo dziękuję.
Idziemy?
A nie jest dzisiejszy?
Nie,
Nie.
Nie,
dwanaście.
dwanaście, od siódmej do dziewiętnastej.
dwanaście tylko.
Dobrze, szanowni...
Kolejny wniosek.
Nie, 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 moment, momencik, musimy
Jeszcze
Tam ogrodzenie się robi, widzę.
zagłosować. Dobrze, szanowni Państwo, bardzo proszę o zagłosowanie.
Co on tak posipie? No, no.
Ale teraz będzie.
Głosujemy w sprawie wniosku do wójta gminy Kosakowo o wydłużenie funkcjonowania karetki do dwudziestu czterech godzin. Dobrze, dziękuję.
Wołałeś. Wołałeś.
W głosowaniu brało udział dwunastu radnych, dwunastu radnych wypowiedziało się za przyjęciem wniosku.
Albo nie rozumiem.
Dziękuję. Bardzo proszę kolejny wniosek.
Kolejny wniosek o podjęcie działań mających na celu zapewnienia w praktyce całodobowego funkcjonowania Komisariatu Policji w Kosakowie.
Słyszysz? No, słyszysz jeszcze? No to dobra, jeszcze
Dziękuję.
Panie Przewodniczący, ale przepraszam, bo y, kwestii formalnej.
jestem.
Znowu?
Tak.
Proszę.
Moja śpiewka. Yy.
Ja rozumiem, że te wnioski są zasadne, Pani Przewodnicząca. Tylko nie rozumiem po prostu, dlaczego głosujemy nad rzeczami oczywistymi. Przecież Pani Wójt nas zapewniała, że całodobowy jest i ośrodek, i karetka.
Dobrze, nie.
Dziękuję.
Panie radny, ja osobiście nigdy nie słyszałem, żeby pani wójt nas o tym
W praktyce
Ja, no ja nie.
zapewniała. Jest wniosek wypracowany, szanowni państwo, na komisji zgodnie, a myślę, że pan radny najlepiej wie, że mamy obowiązek jako pani przewodnicząca go e, przytoczyć i mamy obowiązek jako radni na sesji go przegłosować.
No jak nie? Ja mam wyciąg.
Przepraszam, pani radna, bardzo proszę o powtórzenie wniosku.
o podjęcie działań mających na celu zapewnienie w praktyce całodobowego funkcjonowania Komisariatu Policji w Kosakowie.
Bardzo dziękuję. Na mój sygnał bardzo proszę o zagłosowanie.
Teraz już my o drugim głosujemy.
No wiem.
A to jeszcze przybiegł.
Już nie, bo mówię, to, to, to jest...
Ja wiem.
Dobra.
Pan radny Michał, dobra, mamy. Proszę Państwa, w głosowaniu brało udział dwunastu radnych, jedenastu radnych przyjęło wniosek i jeden radny się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Proszę Pani Radna o kolejny wniosek.
Komisja wnioskuje do wójt gminy Kosakowo o zaproszenie komendanta Policji Powiatowej w Pucku oraz Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku na spotkanie z udziałem władz gminy Kosakowo w celu zabezpieczenia potrzeb Komisariatu Policji w Kosakowie.
Słusznie.
Dziękuję.
Wstałem śpiew.
No, na bieżąco znowu.
Bardzo proszę, Szanowni Państwo, proszę o ciszę. Dziękuję. Yy, zagłosujmy.
Ja kolegę namawiam, żeby był za. Bo chciał być przeciw.
Ja tego powiedziałem.
Pani radna Agnieszka Słowik mamy, Michał Gotowała. Dziękuję. Na dwunastu głosów, głosujących radnych, jedenastu radnych przyjęło wniosek, jeden radny się wstrzymał. Dziękuję bardzo. Proszę o kolejny wniosek.
Komisja wnioskuje do wójt gminy Kosakowo o zwiększenie pojemności magazynowych na potrzeby O S P.
A było chyba
Dziękuję.
Ja mam pytanie.
powierzchni.
Nie ma pytań.
A była
Poprzedniej komisji.
Momencik, moment, zagłosujmy.
A była powierzchnia chyba.
Ale tam podawano, kto składał wniosek, panie przewodniczącym i kto na poprzedniej komisji.
Ilość głosów?
Na poprzedniej komisji.
Formalnie, formalnie, formalnie nie ma obowiązku przez przewodniczącego podawania, kto przyjmował wniosek, kto składał wniosek.
Byłoby wskazane, byłoby wskazane.
To jest pojęcie względne.
Nie jest to istotne. Nie jest to istotne.
Ewentualnie Pani Przewodnicząca, bardzo bym poprosił w momencie, gdy ma Pani wniosek, ilu radnych było za, ilu się wstrzymało.
Cztery głosy za.
Dziękuję. Poproszę jeszcze raz o przeczytanie wniosku.
Wniosek o zwiększenie pojemno-, pojemności
Głosowaliśmy na
Jeden.
A było powierzchni chyba.
magazynowych na potrzeby powierzchni, przepraszam, magazynowych na potrzeby O S P.
No.
Powierzchni.
Dziękuję. Ilu radnych było za, ile przeciw, ilu się wstrzymało?
Oni mają miejsce?
Cztery głosy za.
Dziękuję.
Jednogłośnie.
Szanowni Państwo, proszę o zagłosowanie.
Przepraszam, panie przewodniczący.
Głosujemy teraz.
To jest zły wniosek.
Nie.
Zwiększenie pojemności, a było powierzchni, panie przewodniczący.
Tak, zaraz to...
Powierzchni, tak.
Bo tam jest...
Bo tak jest zapisane. No. Powierzchni.
Pojemności czy powierzchni?
Dobra, się nie męczę.
Powierzchni magazynowej.
To musi być, wiesz,
Kawa ta sama?
No, herbatki.
O.
Nie, zbiornik na wodę stanowię, bo to...
Dobrze. Czy jest potrzeba, żeby jeszcze raz przytoczyć Państwu wniosek?
Nie?
Nie.
Dziękuję.
Jest
Bardzo proszę o zagłosowanie.
Wniosek piąty. Komisja wnioskuje.
Momencik, Pani Radna. Musimy zagłosować nad tym wnioskiem. Robi się nam bardzo duży chaos.
Robimy reasumpcję po głosowaniu.
Co ty tak posiwiałeś?
Dobrze. Szanowni Państwo, żeby był e, spełniony obowiązek formalny, musimy złożyć, e, zrobić reasumpcję nad
Daj spokój, zobacz, widzisz, twój kolega nie siwi.
Aha.
głosowaniem w sprawie, e, w sprawie wniosku do wójta gminy Kosakowo o zwiększenie powierzchni magazynowych na potrzeby O S P. Głosujemy, szanowni... Momencik.
Ja już myślałam, że coś było.
Nie.
A głosujemy?
Nie, jeszcze nie głosujemy. Bardzo proszę, zagłosujecie Państwo na mój sygnał. Nie ma testu pilotów.
Na czym w końcu głosujemy?
Nad reasumpcją głosowania w sprawie wniosku.
Nad magazynami.
Czwartego punktu.
A z jakiego powodu?
Chyba jesteśmy wtaczani.
A ty byłeś tam? Byłeś, jak nie byłem.
Dobrze, szanowni Państwo, głosujemy reasumpcji głosowania w sprawie wniosku. Tak? Bardzo proszę o wyrażenie zdania. Pan radny Marcin Buchna, dziękuję. Pani radna Bożena Roszak.
Y, nie wszedł?
No nie doleciał.
To zmieniłam zdanie.
Ze trzy razy.
Dziękuję. Najważniejsze to jest pozytywne nastawienie. Dobrze, szanowni Państwo, w głosowaniu nad reasumpcją głosowało dwunastu radnych, jedenastu wypowiedziało się za, jeden był przeciw.
A, a się wstrzymała się.
Dziękuję. Bardzo proszę Pani Przewodnicząca.
A byli, bylibyśmy razem.
Kolejny wniosek, piąty.
Momencik, moment, momencik, momencik.
To była reasumpcja.
Ja wiem, szanowni Państwo, że była reasumpcja, natomiast teraz wypowiedzi każdego radnego jeden drugi wprowadza, widzicie, jaki się nam chaos wprowadza. Bardzo proszę Pani Przewodnicząca o przytoczenie ponownie wniosku numer cztery. Wniosek.
Komisja wnioskuje do wójt gminy Kosakowo o zwiększenie powierzchni magazynowych na potrzeby Ochotniczej Straży Pożarnej.
Bardzo dziękuję.
Sprzęt mają kupiony.
Bardzo proszę szanownych Państwa radnych o zagłosowanie. Dziękuję. jedenastu radnych przyjęło wniosek, jeden radny się wstrzymał. Dziękuję. Bardzo proszę o kolejny wniosek.
Komisja wnioskuje o zakup pojazdu typu S U V z napędem cztery na cztery oraz z bagażnikiem umożliwiającym przewóz niezbędnego wyposażenia do odłowu zwierząt, udzielania pomocy przedmedycznej oraz słupków do natychmiastowego oznaczania miejsc niebezpiecznych na drodze.
Dziękuję.
Nie ma to
Momencik. Bardzo proszę o zagłosowanie.
No i nie ma dyskusji.
Nie ma dyskusji.
Nie ma dyskusji.
piętnaście sekund.
Powinno być dla straży gminnej, a nie
Tak, dla Straży Gminnej.
A jak to?
dla...
P Z, kierowca.
Znaczy to było tak, na, spo...
Pan radny Andrzej Śliwiński, Michał Gotowała.
na spotkaniu Straży Gminnej.
Kto będzie zabezpieczał?
Tak?
Dziękuję.
Ja proszę o odnotowanie w protokole, że nie brałem udziału w głosowaniu w związku z niezrozumieniem wniosku oraz nie, nie stworzeniem możliwości do rozwinięcia tego wniosku.
Dziękuję. W głosowaniu brało udział jedenastu radnych. Sześcioro radnych wypowiedziało się za, jeden radny był przeciw, czworo radnych się wstrzymało. Dobrze, przechodzimy, szanowni państwo, do wniosku numer sześć. Bardzo proszę, pani przewodnicząca.
Wniosek numer sześć jest takim wnioskiem obszernym, wynikającym z pisma pani dyrektor Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Mostach, która wnioskowała do komisji, do Rady właśnie, o remont powierzchni dachowej nad budynkiem przejętym od gimnazjum w Mostach.
Na chwilę wstanie.
Po remoncie wykonanym w roku dwa tysiące szesnastym pozostało do wykonania około czterdzieści procent powierzchni pokrycia dachowego. Następnie wymiana przęseł ogrodzeniowych wokół terenów szkolnych. Wymiana rozdzielnic prądowych w budynku starej szkoły od ulicy Szkolnej. Wymiana nawierzchni na boisku sportowym Orlik. Nawierzchnia ma szesnaście lat i jej zużycie uniemożliwia właściwe użytkowanie boiska.
O!
Budynek socjalny nie jest bezpieczny, należy go wymienić. Wymiana oświetlenia szkoły na nowego typu, energooszczędnego i zdrowego. Oświetlenie w budynkach szkoły to oświetlenie jarzeniowe starego typu. Remont korytarzy szkolnych wraz ze stolarką drzwiową w obu budynkach.
O! Teraz wiem dlaczego.
Wymiana zapadnięć w kostce brukowej na terenie przyszkolnym.
Ja tam Za dużo. Nie żałuję.
Wymiana mechanizmu bramy na parkingu przy szkole.
Nie. A zawsze cwana była.
Modernizacja instalacji C O, szkolnej instalacji Z W, C W i C O nie były wymieniane od chwili instalacji.
Ale fajna No nie.
W czasie przeprowadzonej piętnaście lat temu termomodernizacji szkoły planowano wymianę instalacji C O, jednak z przyczyn finansowych nie doszło do realizacji tego przedsięwzięcia.
Przez czternaście lat.
Właściwe odprowadzenie wód opadowych z terenu przedszkola, co miało być wykonane przy realizacji remontu ulicy Gdyńskiej, podłączenie studzienek retencyjnych do gminnego systemu odprowadzenia wód opadowych, przeprowadzenie audytu energetycznego budynku przedszkola i kontrola efektywności fotowoltaiki na budynku przedszkola, wysokie koszty energii.
Modernizacja wjazdu i wyjazdu z parkingu przedszkola dla bezpieczeństwa ruchu drogowego. Postawienie szlabanu zabezpieczającego użytkowników przedszkola, to jest dzieci, rodziców i pracowników, oraz ograniczenie wjazdu osobom postronnym, szczególnie w okresie wakacyjnym oraz w porze nocnej. nocnej. Oczyszczanie i odśnieżanie parkingu przez firmę zewnętrzną. Wniosek przegłosowano jednogłośnie, cztery głosy za.
Dziękuję. Bardzo proszę Państwa radnych o zagłosowanie. W głosowaniu brało udział dwunastu radnych. Wszyscy Państwo wypowiedzieliście się pozytywnie za przyjęciem wniosku. Bardzo proszę o kolejny wniosek.
Wniosek siódmy yy, o wykonanie czterech przystanków na odcinku ulica Paska do Gronowej, na której jest pełna dokumentacja.
No nie, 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 nie myślałem, to dobrze będzie.
Kwota około dziewięćdziesiąt siedem tysięcy kosztorys.
Dziękuję.
I jednogłośnie przegłosowano.
Proszę o zagłosowanie.
Jeden głos był Zbyszkiem, zamiast Krzyżyka.
Nie, jeszcze nie mamy.
No, ale dobra była ta.
Tak, tak, cztery.
Ale to nie ta Dagmara, nie?
Nie, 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 momencik. Jest.
To nie.
Eee, wszyscy dwunastu Państwa radnych wypowiedzieliście się za przyjęciem wniosku. Bardzo proszę o kolejny wniosek.
Wniosek ósmy yy, o zabezpieczenie kwoty pięciu tysięcy na zakup bramki na Orlik przy Szkole Podstawowej w Mostach. Przegłosowano jednogłośnie, cztery głosy za.
Dziękuję. Szanowni Państwo, na mój sygnał, dobrze? Poproszę o zagłosowanie, żeby nam się tutaj z powodów technicznych e, nie zrobiły żadnych problemów. Pan radny Adam Kujawa jeszcze nam został i pani Mirosława Piotrowska. Mamy. Wszyscy Państwo w ilości dwunastu radnych wypowiedzieliście się za przyjęciem wniosku. Proszę o kolejny wniosek.
Wniosek dziewiąty o zwiększenie częstotliwości kursów linii autobusowej osiemdziesiąt sześć na odcinku Dębogórze Wybudowanie Kosakowo, tak aby kursy odbywały się co godzinę oraz obecnie istniejące kursy o trzydzieści minut wcześniej. Przegłosowano jednogłośnie, cztery głosy za.
Dziękuję. Bardzo proszę o zagłosowanie.
Wie pan co? To jest konfederacja.
Dziękuję. Wszyscy Państwo wygłos- zagłosowaliście się, z- zagłosowaliście za przyjęciem wniosku.
Czy ty widzisz, jak ja głosuję?
Dziękuję. Kolejny wniosek, proszę.
Wniosek dziesiąty yy, o wykonanie bezpiecznego przejścia dla pieszych przy Szkole Podstawowej w Kogórzu.
Teraz jest mój.
Przegłosowano jednogłośnie, cztery głosy za.
Dziękuję.
A kto to ma zrobić?
Proszę o zagłosowanie.
Co?
Kto to ma zrobić?
Nie ma kto robić.
Nie, nie, trzeba zrobić.
Wszyscy Państwo jednogłośnie zagłosowaliście za przyjęciem wniosku. Proszę o kolejny wniosek.
No, a, a to nie jest
Dyrektorem.
Yy,
pożytek?
Chyba nie już, to na nasze już chyba.
Wniosek jedenasty
A
Teraz widzę nowe
o pilne
może?
szkoły,
wdrożenie
Nie wiem.
zostały.
systemu O D P N dla placówek oświatowych oraz zabezpieczenie na ten cel y, środków.
Dziękuję.
Tak, system dla dzieci w szkole.
Bardzo proszę o zagłosowanie.
Przegłosowano jednogłośnie, cztery głosy za.
Dziękuję. Proszę o, proszę o zagłosowanie.
To nam się zbilansuje. Głosujemy?
Pani radna Bożena Roszak jeszcze. Dziękuję. jedenastu radnych wypowiedziało się za przyjęciem wniosku. Jeden radny się wstrzymał. Yy, I to koniec.
Nie jeszcze.
Nie, jeszcze, przepraszam.
Jeszcze.
Koniec kartki.
Do dwunastej daleko.
Część później kolejnej jest jeszcze z dnia czwartego listopada.
Proszę.
Dziś trzy wnioski zostały tu już rozstrzygnięte na tejże komisji wcześniej przy projektach uchwał przedkładanych. I mamy kolejny wniosek. Wniosk-, Komisja wnioskuje do wójt gminy Kosakowo o utwardzenie drogi na ulicy Jodłowej w Mostach na wysokości budynku czterdzieści osiem i pięćdziesiąt poprzez położenie płyt i wiątów. Pięć głosów za, jeden wstrzymujący się.
Dziękuję.
Nie, dobra.
Jedno, gdzie to jest?
Bardzo proszę o zagłosowanie. dwunastu radnych w tym głosowaniu wypowiedziało się za przyjęciem wniosku. Poproszę Panią Przewodniczącą o kolejny wniosek.
Komisja wnioskuje o wystąpienie do radcy prawnego o opinię w związku z otrzymanym pismem o sygnaturze szesnaście tysięcy trzysta sześć przez dwa tysiące dwadzieścia cztery z trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego dotyczącym wprowadzenia na terenie gminy zakazu całorocznego używania wszelkich fajerwerków oraz petard hukowych.
I drugi, likwidacji znaku zakazu puszczania psów bez smyczy przy ulicy Koralowej osiemnaście w Rewie. Sześć głosowano jednogłośnie, sześć głosów za.
dwudziestemu pokoju.
Dziękuję. Bardzo proszę o zagłosowanie.
Wyciągnięta.
Wie pan co? Żeby, żeby tylko z Pogórza ściągnąć to, co, co ci ludzie
No
Szanowni Państwo, troszkę nam osób brakuje.
strzelają na ten pan.
Pan Piotr Gryszkiewicz, pan Adam Kujawa, pani Agnieszka Słowik, pan Krzysztof Toruńczak, pani Paulina Węsierska, pani Mirosława Petrowska
Dajcie spokój, ci Pogórze najbogatsze było. Naprawdę. Ile tam pieniędzy się marnuje.
Baterie.
To jest strzelić, ale nie takie po prostu.
i pan Ryszard Daraszewicz.
Ile to można było zaoszczędzić?
A jednak czas minął.
A.
A
W głosowaniu brało udział jedenastu radnych. Nie, no, dwunastu radnych. Eee, dziewięcioro radnych wypowiedziało się za, dwóch wstrzymało i jeden był przeciw. Musimy to wyświetlić.
i, i, ale ona nie strzela.
Okej.
No właśnie, to jest to
Dziękuję.
Kolejny wniosek,
najspokojniejsze.
Proszę.
jeszcze wniosek yy, o dokończenie budowy odcinka ulicy Krótkiej w Dębogórzu w budowaniu około czterdziestu metrów, ponieważ obecny jej stan powoduje spływ wody na posesję numer pięć i siedem. Przegłosowany jednogłośnie, sześć głosów za.
Dziękuję. I w tej chwili bardzo proszę o zagłosowanie. I także w tym przypadku wszyscy Państwo w ilości dwunastu radnych wypowiedzieliście się pozytywnie za przyjęciem wniosku. Bardzo proszę kolejny wniosek.
Kolejny wniosek o wykoszenie rowów przed zimą od ulicy Reymonta do Asnyka w Pogórzu, ulicy Reja i Kochanowskiego w Suchym Dworze oraz ulicy Gdyńskiej od mostów do Rewy. Wniosek poparło czterech radnych, dwóch radnych wstrzymało się.
Dziękuję.
Bardzo dobrze.
Bardzo proszę o zagłosowanie.
Sam tam byłem.
To jest mój, ja jest mój, drzewo. I tak patrzę po co. No zobaczymy, komu je wykosimy.
A skąd pieniądze?
Został nam pan Michał Gotowała.
Jeszcze,
No właśnie.
Jest, dziękuję.
I jeszcze ostatni
Momencik, przepraszam.
O!
Szanowni Państwo, dwunastu radnych brało udział w głosowaniu, dziesięcioro radnych wypowiedziało się pozytywnie za przyjęciem
Piotr, gdzie ty?
Wie pan z czego?
wniosku, dwóch radnych się wstrzymało.
Funduszy sołeckiego.
Aha.
i ostatni
O, my tam zagotuję.
Momencik, Szanowni
wniosek,
Fundusz sołecki.
Państwo.
ostatni wniosek o wykonanie przez powiat
Bardzo proszę o spokój.
No.
łódzki o, y, odcinka rowów od ulicy Aloesowej wzdłuż ulicy Rumskiej do bazy paliw w Dębogórzu.
Hmm. Dziękuję.
Momencik. Teraz proszę o zagłosowanie.
Jednogłośnie wszyscy.
To były staroście, ty, Andrzej Krzysiu, to były staroście ty.
Został nam pan radny Adam Kujawa. Tutaj wszyscy Państwo w ilości dwunastu radnych także wypowiedzieliście się pozytywnie za przyjęciem wniosku. Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnej komisji, jaką jest Komisja do Spraw Rolnictwa, Rybołówstwa i Ochrony Środowiska z dnia dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. I tutaj proszę brać przykład, pan przewodniczący, yy, mamy dwa wnioski. Przechodzimy do wniosku szesnaście siedemnaście.
Niemożliwe.
Jak dwa wnioski?
Naprawdę. Jak
Bardzo, bardzo proszę.
<clears throat> Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, dziękuję bardzo za udzielenie głosu.
Bardzo proszę.
Ja jakby w kwestii wyjaśnienia, komisja oczywiście spotkała się dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wypracowała szereg wniosków, ale chciałbym poddać Radzie pod głosowanie dwa wnioski, ponieważ pozostałe zostały skierowane do pana, zostały lub zostaną jeszcze niektóre skierowane do pani wójt.
Emilko.
Bezpośrednio.
Tak bezpośrednio i później w momencie, kiedy otrzymamy odpowiedź, tutaj po uzgodnieniu z przewodniczącym Komisji Strategii i Finansów Rozwoju, po prostu będziemy ewentualnie procedować nad tym, żeby właściwa komisja po prostu jakby te wnioski kierowała po prostu, która odpowiada jakby za sprawy finansowe. Dlatego chciałbym poddać pod głosowanie wniosek szesnasty o następującej treści. Wniosek do wójt gminy Kosakowo, aby wystąpiła jako organ i skierowała w swoim imieniu do marszałka województwa wniosek o wprowadzenie zapisu w projekcie audytu krajobrazowego Mechelińskich Łąk w części dotyczącej obszarów rolniczych o dopuszczenie zabudowy siedliskowej, siedlisk rolniczych związanych z działalnością rolniczą z wyłączeniem obszaru rezerwatu Mechelińskie Łąki.
Liczba głosujących?
Jednogłośnie, już tutaj, momencik, panie przewodniczący. Zaraz sprawdzimy, momencik. Tak, jednogłośnie za. Członkowie komisji głosowali. Ja tylko dodam uzasadnienie, że intencją...
Nie, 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 nie. Mamy wniosek, panie radny, żeby było, żeby było, że... Tak jest, mamy wniosek, głosujemy nad wnioskiem. I w tym momencie bardzo proszę szanownych Państwa radnych o zagłosowanie.
Dziękuję. Tak jak poprzednio, dwunastu radnych wypowiedziało się za przyjęciem wniosku. Bardzo dziękuję. Bardzo proszę, panie przewodniczący, o kolejny wniosek.
Kolejny wniosek, siedemnasty. Wniosek tutaj do przewodniczącego Rady Gminy Kosakowo kierowany o wycofanie z obiegu prawnego pisma O R G kropka zero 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 kropka jeden kropka osiemdziesiąt pięć kropka dwadzieścia dwadzieścia cztery A W z dnia czwartego dziewiątego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku skierowanego do Pomorskiego Biura Planowania Regionalnego w Gdańsku. Komisja głosowała jedno, jednogłośnie. Ja jednak, panie przewodniczący, chciałbym po prostu, że jednak Rada Gminy, żeby miała pełne informacje co do treści wniosku.
Nie, nie, nie. Ja, ja rozumiem pana szlachetne działanie i chce pan zrobić, natomiast ja muszę być konsekwentny. Jeśli pozostałym innym osobom nie umożliwiłem, czy mamy pewne zasady, ja nie mogę robić wyjątków. Myślę, myślę, że pan to uszanuje.
Dobrze, to ja bym miał swoją... Okej, to ja po prostu chciałbym tutaj zasygnalizować, że...
Nie, szanowny panie radny, przeczytał pan wniosek. Bardzo dziękuję i głosujemy. Musimy zachować ciągłość i musimy zachować ten sam tryb, ten sam tryb.
Tak zostało sformułowane.
Dobrze, szanowni państwo, bardzo proszę o zagłosowanie.
On był w sierpniu czwartego to jest miesiąc, już nie poszedł już dalej?
Czy jest napisane w protokole, tylko nie we wniosku.
Dziękuję. Szanowni państwo, w głosowaniu brało udział, w głosowaniu brało, nie, nie, przepraszam, panie radny, pozwoli pan mi spełnić swój obowiązek i określone zadanie.
Znaczy, panie przewodniczący, w kwestii formalnej.
Dziękuję.
Panie przewodniczący, ja bym chciał w kwestii formalnej.
E, mamy, mamy w głosowaniu brało udział dwunastu radnych, sześciu radnych wypowiedziało się za, sześciu radnych się wstrzymało.
Panie przewodniczący, ja w kwestii formalnej, tak? Pozwoli pan?
Bardzo proszę.
Szanowna Rado, to co w tej chwili po prostu ma miejsce, jest niedopuszczalne, ponieważ treścią wniosku, jaką on faktycznie przedstawia wraz z uzasadnieniem, jest protokół. Jeśli przygotowane są po prostu Państwu tu jako Szanownej Radzie wnioski, to powinny być wraz z uzasadnieniem, żebyście Państwo wiedzieli, nad czym Państwo głosujecie.
To może w takim razie zrobimy...
Dlatego chciałbym po prostu, żeby w tej sytuacji, Panie Przewodniczący, w związku z tym, że niektórzy radni nie wiedzą, czego dotyczy tak naprawdę wniosek, bo z uzasadnienia to wynika, żeby
Ale to, to przygotowujcie porządne wnioski.
Ja...
poddać to po prostu pod ponowne głosowanie.
Dobrze, szanowny panie radny, ja rozumiem, że w przypadku pana komisji chciałby pan jeszcze, żeby tutaj to bardziej rozwinąć te wnioski. Niemniej jednak ta procedura wniosków czy procedura głosowania musi obowiązywać wszystkich tak samo. Jeśli, jeśli ma pan jakiekolwiek uwagi, bądź też mm, pomysły czy sugestie co do tych wniosków, ja nie widzę problemu, żebyśmy wszyscy się spotkali, ustalili sobie, oczywiście zgodnie z statutem, bieg tej części punktu Wszyscy to uzgodnimy, zaakceptujemy, dziękuję, bądź też większość. Tak jak to mamy zgodnie z kworum, tak? Bardzo proszę, pan przewodniczący e, Ryszard Daraszewicz.
Ja chciałem jeszcze rozwinąć słowa przewodniczącego. Dziękuję za głos. Jeżeli <clears throat> są jakieś wnioski z danej komisji, a przewodniczącemu zależy, żeby one przebrzmiały i to we właściwy sposób, żeby każdy miał pełną, całe spektrum wiedzy na temat danych aspektów tematów, no to, to już przewodniczący, w, w, w gestii przewodniczącego należy przesłać jakieś materiały do, do radnych. My rozmawiamy z sobą, utrzymujemy z sobą kontakty. Jeżeli takie pismo zaistniało, tak, org i tak dalej, mi to nic nie mówiło, ja się wstrzymałem. No bo do mnie nie dotarło nic. Gdyby, gdyby natomiast pan radny przysłał do mnie jakiegoś maila, że jest takie pismo i tak dalej, a jeszcze lepiej w, zało- w załączeniu zawarł tego maila, ja bym sobie przeczytał to pismo i wiedziałbym w, w takim razie, jak zagłosować, czy to jest dobry kierunek, czy to jest zły kierunek, bo jak na razie nie mam żadnej informacji. Jeżeli mi zależy na czymś, a wiem, że to jest słuszny cel, dajmy na to to pismo, bo, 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 bo mi to nic nie mówi, przesyłam do radnych. Mamy do siebie maile, mamy telefony, spotykamy się, na przerwach się e, dyskutujemy. Warto nawet na przerwie poruszyć, z kartką papieru przyjść.
Dobrze.
Słuchajcie, szanowni państwo, to i to.
Panie przewodniczący, znowu robi nam się dyskusja.
Także dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, pan radny chce się wypowiedzieć.
I e, słuszna po prostu uwaga i zgadzam się z panem przewodniczącym Komisji Strategii Finansów Rozwoju. Gdyby była dotychczas przyjęta praktyka po prostu, że na podstawie protokołu byłyby zreferowane wnioski, to na pewno pan by usłyszał ode mnie po prostu i uzasadnienie. A że w tej chwili po prostu wprowadzono wnioski yy, brak, z, z, z brakiem uzasadnienia po prostu, to doprowadziło to do takiej dezinformacji, że pan nie wiedział, jak głosować. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za komentarz. Jak zwykle jest on dla mnie bardzo cenny. Przechodzimy, szanowni państwo, do kolejnej komisji, jaka jest komisja rewizyjna i tutaj w tym, w tym punkcie będziemy, szanowni państwo, głosować nad zatwierdzeniem planu pracy komisji rewizyjnej. Proszę tutaj o zabranie głosu przewodniczącego tejże komisji, pana radnego Piotra Gryszkiewicza. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rada, bardzo bym chciał, gdybyście Państwo ten materiał otworzyli, protokół z komisji z czternastego października, który jest tam gdzieś u Was, bo będzie czytelniej trochę widać, jak wygląda ten plan. Na stronie drugiej jest tabelka, w tej tabelce jest plan. Nie dostaliście?
Protokół? Który protokół? Nie.